Przed mną znajduje się ZTE Blade A34, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak włączyć i używać schowka klawiatury. Zacznij od uruchomienia klawiatury i kliknięcia na schowek u góry. Następnie dotknij przełącznika w prawym górnym rogu, aby aktywować, a następnie wróć do klawiatury, strzałkę w lewym górnym rogu. Teraz, aby używać schowka, musisz skopiować lub wyciąć dowolny tekst. Aby wkleić go od razu, kliknij na niego u góry klawiatury. Aby wkleić go później, kliknij na schowek i dotknij go tutaj. Aby to przypiąć, użyj tego długopisu, dotknij swojego tekstu i kliknij na pineskę. Możesz odpiąć to w ten sam sposób. Aby to usunąć, dotknij długopisu, dotknij swojego tekstu i użyj ikony kosza. Aby całkowicie wyłączyć schowek, użyj tego samego przełącznika co wcześniej. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, kliknij przycisk lubię to, skomentuj i zasubskrybuj. Cześć!